Na pewno nieraz słyszeliście tego typu opinie, że samochód elektryczny to jest dobry, ale tylko do miasta, albo że w promieniu 50 km nie znajdziecie żadnej stacji ładowania, albo tego typu, że to się długo ładuje, a bardzo szybko rozładowuje. My postanowiliśmy zadać kłam tego typu twierdzeniom, bo uważamy, że to są opinie obiegowe, internetowe, a ich wspólnym mianownikiem jest to, że pochodzą zwykle od ludzi, którzy z elektromobilnością mają niewiele wspólnego. 18 lutego obchodzimy Dzień Baterii. Rzuciliśmy sobie wyzwanie na jednej baterii udać się w ciekawe miejsca krajobrazowo-turystyczne poza miasto. Nasza trasa turystyczna, o której mówię, będzie prowadziła szlakiem Orlich Gniazd, to mniej więcej 160 km. Bierzmy pod uwagę temperaturę w okolicach zera i ukształtowanie terenu, czyli teren pagórkowaty, kręte drogi. To pewnie nam troszkę skróci zasięg. Czy nam się uda? Za chwilę to sprawdzimy. Ruszamy w Częstochowie, czyli na początku szlaku Orlich Gniazd, nasza meta w Krakowie pod Wawelem. Do zobaczenia za chwilę. W tle widzicie zamek Bobolice. Jesteśmy na 59 kilometrze naszej wycieczki szlakiem Orlich Gniazd na jednej baterii samochodu elektrycznego. Średnie zużycie energii według wskazań komputera pokładowego 19,8 kWh na 100 km. Do przejechania na tym ładowaniu mamy jeszcze około 242 km. A za mną największy i bodaj najbardziej popularny obiekt na szlaku Orlich Gniazd, zamek Ogrodzieniec. Niegdyś własność kasztelana krakowskiego Stanisława Warszyckiego, podobnież strasznego okrutnika. Dziś jego duch pod postacią czarnego psa w księżycowe noce podobno przechadza się po zamkowych murach.
No i jesteśmy w połowie trasy, nawet ciut dalej. Znajdujemy się w Bydlinie. Do odwiedzenia pozostają nam jeszcze Rabsztyn, Pieskowa Skała, Ojców, Zamek Korzkiew i widzimy się w Krakowie pod Wawelem. Jesteśmy w Korzkwi. Tutejsze zamek i kościół połączone były ponoć rzemiennym mostem zawieszonym nad doliną rozciągającą się pomiędzy wzgórzami. Most miał za zadanie umożliwić właścicielom zamku przechodzenie do kościoła ponad głowami okolicznych chłopów. Legenda mówi, że jedna z córek pana zamku, czy to idąc, czy wracając z kościoła, spadła z owego mostu. Zrozpaczona matka zalała się łzami i rozpaczała tak długo, aż z jej łez powstała rzeczka Korzkiewka, która do dziś płynie pomiędzy zamkiem a kościołem. No i tym sposobem jesteśmy u finiszu naszej wycieczki elektrykiem śladem Orlich Gniazd na jednej baterii. Jesteśmy u podnóża Wawelu. Przejechaliśmy już, sprawdzam, około 170 km. Do przejechania mamy jeszcze 147. Poziom naładowania baterii 40%, a więc całkiem nieźle.